Kochani, ale jaja, spójrzcie. Posterunek wojskowy. Tutaj taka tabliczka. I wyobraźcie sobie, że nas nie wpuścili, bo są tu te wszystkie zwierzęta. Tam już widać małpy i to takie spore małpy. Nie wiem, czy nie szympansy nawet. Chyba szympansy, bo są naprawdę duże. Nie wpuścili nas, bo powiedzieli, że nas zwierzęta zjedzą. No kurwa. Musimy wziąć jakiegoś tuk-tuka, samochód, cokolwiek i przejechać dystans 100 km pojazdem, no bo jest niebezpiecznie. <laughs>
Nie grube portfele, bo nie trzeba wiele, bym znowu się poczuł jak Bóg. Więc pakuję torbę, zamawiam bilety, bo ziomuś nie liczę na cud. Mama się martwi, jak mówię, gdzie lecę. Ja na to, że jedno życie mam przecież i zwiedzę planetę, śmigając w dresie, wydając to wszystko, co pomieści kieszeń. Popali z ziomem to zioło z Jamajki, zobaczyć, jak kręcą dupami Kubanki. Przechylać flaszki, o nic nie martwić, palić cygara i pisać kawałki. Chłopaki z bloków, ziomuś przestałem się bać nawet lotu.
To nie na niby, to Karaiby i lot przez Meksyk, świeże wersy.
Dzisiaj znowu cięższy dzień, moi mili. Nie wiem, ile razy zdejmowałem koła. 5, może 6, tak, tyle razy złapaliśmy gumę. Mamy dwie opcje. Albo wracać się do Tambakundy 92 km, albo złapać jakiegoś tira, czy poprosić tutaj kogoś z wioski, żeby nas zawiózł przez 100 km z rowerami tym cholernym parkiem za park do następnego miasta. I następny pech, wszyscy ludzie się teraz właśnie modlą w meczecie. <laughs> Więc musimy czekać, aż się pomodlą, skończą i dopiero możemy coś tam działać. No dzisiaj jest masakra dzień, ale Jakub uśmiechnięty. Zostało mi, moi mili, 10% baterii. Na tej wiosce nie ma niestety prądu, więc następny pech. Ale uwierzcie mi, takie problemy to są problemy z dupy. To są naprawdę małe problemy. Będą większe. Myślę, że będą takie problemy, że Jakub Włóczęga usiądzie i będzie po prostu płakał. Naprawdę, myślę, że tak będzie. W Himalajach na przykład, gdzie Jakub Włóczęga nienawidzi zimna, nienawidzi mrozów. Myślę, że Himalaje mnie złamią nieraz. Ale do Himalaj jeszcze parę lat pedałowania, więc skupmy się na razie na tym, na czym jesteśmy, że tak powiem. Zaczynam nienawidzić tych osłów, proszę Państwa. Te bydlaki tak drą mordę w nocy i nie możemy przez nie spać. Że to jest po prostu nie do opisania. Naprawdę to jest nie do opisania. Co chwilę, przez całą noc do samego rana. Nie drzyj tej mordy, proszę cię, ośle. 45 minut później nadal czekamy. Słuchajcie, jesteśmy w sklepie u naszego ziomka. Pokażę wam ten sklep od środka. W ogóle spójrzcie, niesamowite. Zostawił nas samych tutaj. Ci ludzie są naprawdę aż zaufni. I poszedł sobie zjeść po modlitwie. Czekamy teraz, aż zje i ma nam załatwić jakiś transport motocyklowy. Prawdopodobnie taki Coś ala tuk-tuk z przyczepką na rowery. Więc za chwilę mam nadzieję, że wbijamy się w ten park. No i czekamy z ziomkami. Będą nam łapać stopa, moi mili widzowie. W rowerach znowu dwa flaki. Zdjęliśmy przednie koła. Koleżka złapał nam busa. No i co? Lecimy 100 km. Jestem zły, bo chciałem wam pokazać z bliska lwa. Ewentualnie jakąś zebrę czy coś, ale to jeszcze nie czas. Przyjdzie na to czas, moi drodzy. No i tyle wam z parku pokazałem. Moi mili, najmocniej przepraszam. Czasami nie przeskoczymy niektórych rzeczy. <laughs> Wyszliśmy z naszego transportu, moi mili. Tak, oszukaliśmy trasę na 100 km, ale nie było wyjścia. Spójrzcie, zaczyna się prawdziwa dżungla. Zobaczcie w ogóle, jakie zbiorowisko, bo koła pompujemy. Zaczyna się dżungla. Au. Jak widzicie, teren znacznie się zmienił. Zaczynają się góry, moi mili. Spójrzcie, zaczyna się prawdziwa Afryka. Myślę, że w Gwinei będą prawie że tylko takie drogi. Nie licząc dojazdów do miast. Ha! Klimatyczna senegalska knajpka. Dostaliśmy do jedzenia coś takiego. Mam nadzieję, że się nie posramy. Dobra, słuchajcie, spróbowałem. Tutaj mamy mięso. Tutaj sos coś jak myśliwski. Z tym, że troszkę inny. No i ryż. Cena takiego dania to niecałe euro. Spójrzcie, pokażę wam jeszcze menu. 650 franków to 1 euro. Sami sobie przeliczcie. Nie wiem, moi mili, czy nie podejść do tych ludzi, nie wziąć naszych ciuchów i nie poprosić, żeby nam je wyprali. Spójrzcie. W ten sposób musimy nauczyć się z Józkiem robić pranie. Ale piękne miejsce. Tutaj śmietnik, te kontrasty, spójrzcie. Śmietnik, jakieś muchy latają. A tutaj taka piękna rzeczka. Coś pięknego. Smacznego, drogie krówki. Krówki jedzą tutaj wszystko, a my potem jemy krówki, moi mili. <laughs> W Europie mamy druty kolczaste na ogrodzeniach, proszę państwa. Spójrzcie, co jest w Afryce. <laughs> Tutaj się nie cackają. Nie pierwszy raz widzę coś takiego.
Myślę, że wystarczy zarzucić jakąś szmatę i tak bym przeskoczył przez to grodzenie. No ale można się pociąć konkretnie. Witam w południowo-wschodnim Senegalu, moi drodzy, w mieście Kédougou. Mam nadzieję, że nikt nie buchnie mi tutaj telefonu. Nie chciałbym w tych sandałach nikogo gonić, ale uwierzcie, że dogonię. Nie boję się tego, przynajmniej tutaj. Spójrzcie, jaki fajny targ. Słuchajcie, jesteśmy bardzo niedaleko granicy z Mali, tak, tego jakże niebezpiecznego państwa, i granicy z Gwineą. Także teoretycznie jutro byśmy mogli już przekroczyć granicę z Gwineą, ale musimy czekać najzwyczajniej na wizy. I poczekamy sobie na te wizy prawdopodobnie do środy albo nawet czwartku. Dzisiaj jest sobota, więc oni... Co ci tam nie pasuje? Dzisiaj jest środa, więc... Sobota to znaczy, więc nie uwzględniają tych wiz. Aczkolwiek od poniedziałku to wszystko zacznie działać i mam nadzieję, że maksymalnie w środę, czwartek dostaniemy te wizy i bezpiecznie przekroczymy granicę z Gwineą, co też jest nie lada wyzwanie. Uwierzcie mi, że to jest nie lada wyzwanie. Jeśli nas nie wpuszczą na tej granicy, to przysięgam, kochani, mogę iść siedzieć, rozpierdzielę pół posterunku. Naprawdę. Bo jedziemy 7000 kilometrów w te upały, w te różne dziwne sytuacje. Jeśli mnie nie wpuszczą, to no to wyjdę z siebie, naprawdę wyjdę z siebie, moi drodzy. <laughs> Więc trzymajcie kciuki, żeby się udało. Mam dla was też jedną niespodziankę. Jesteśmy 40 kilometrów od pewnego magicznego miejsca. Nie powiem wam, co to za miejsce, bo nie wiem, czy ono istnieje. W internecie istnieje. Zobaczymy, jak to będzie, jak to wyjdzie w praniu. No i co, jedziemy tam dzisiaj. Mam nadzieję, że wpuszczą nas z rowerami. Jak nas nie wpuszczą, to też jakoś boczkiem spróbujemy to objechać, bo musimy to zobaczyć. Musimy tam rozbić obozowisko i się przespać najzwyczajniej. Widzicie tą górę? Moi mili, kochani widzowie? To nie jest to magiczne miejsce, które chciałem wam pokazać, bo dopiero jedziemy do tego miejsca. Ale ta góra mnie rozwaliła. Poczekajcie, zatrzymam się i coś wam wytłumaczę. Kamera w telefonie, nieważne w jakim, może to być też lustrzanka, cokolwiek, nie odzwierciedla ogromu tego, jak to naprawdę wygląda. Wyobraźcie sobie, że to jest powiedzmy 5 razy większe, naprawdę, bo to tak wygląda. I teraz sobie popatrzcie na tą prześliczną górę. Nie mam pojęcia, co to za góra.
Ale jest niesamowita, jest naprawdę niesamowita. To nie jest Gwatemala, to nie jest Sri Lanka. Jesteśmy wciąż w Senegalu. Ej, dla takich chwil warto żyć, aż mi się płakać chce ze szczęścia. Naprawdę, aż chce mi się wyć. Coś pięknego, coś niesamowitego. Gorąco zachęcam was wszystkich do podróżowania, moi mili. Naprawdę bardzo gorąco. Podróżowanie to cudowny styl życia. Powiedzmy, że to cudowny styl życia, tak. Nie wiem, moi mili, czy widzicie tam daleko za Józkiem jest takie długie pasmo gór. Za tym pasmem gór jest już Gwinea. Jesteśmy na razie uziemieni, nie możemy przekroczyć granicy, tak jak wam mówiłem. Musimy też wrócić się do tego miasta, w którym dzisiaj byliśmy. Sorry, zapomniałem, jaką nazwę nosi to miasto. Żeby wypłacić wszystkie możliwe pieniądze, które mamy, ponieważ w Gwinei może być mały problem z wypłatą pieniędzy. Więc tak, jesteśmy pod samiutką Gwineą. Do Gwinei zostało jakieś 30, może 40 kilometrów. Au, proszę Państwa, au! Dzisiaj śpimy w tym magicznym miejscu. To nie jest jeszcze to, co Wam obiecałem. Tam to będzie w następnym odcinku. Spójrzcie. <laughs> Niełatwo było się tu zostać. Jest to rzeka Gambia. Proszę Państwa. Są w niej już krokodyle. Czy się boję krokodyli? Nie, one raczej tutaj aż tak wysoko nie wejdą. Nawet powiem Wam, że za chwilę będę próbował tam zejść i się po prostu wykąpać. Wykąpię. Ponieważ przydałoby się już wykąpać. Pomyślicie sobie, co za debil, co za idiota. Kąpię się w rzece, gdzie są krokodyle. Moi mili, korzystam z mojego życia nie na 100%, a na 101%. I wykąpię się, bo śmierdzę. <laughs> Dobra, może nie będę wam nagrywał, jak tu schodzę, ale da się zejść. Nagrałbym wam to, ale nie chcę potłuc jeszcze bardziej już mojego bardzo potłuczonego telefonu. Najzwyczajniej idę sobie popływać na brzegu. Sprawdzę najpierw, czy nie ma krokodyli. Tak, aż takim dzbanem nie jestem. Musiałem się wspiąć po tej małej ściance. Troszkę kamieni się naobsuwało. Spójrzcie, zaczyna się naprawdę dzicz, kochani. Bardzo niedaleko stąd jest ten park narodowy. Nie mam zielonego pojęcia, jak oni pilnują tych wszystkich zwierząt. Przede wszystkim kotów, żeby one nie uciekły, ponieważ ten park jest nieogrodzony. Więc śmiem twierdzić, że czasami jakiś kot ucieknie, proszę Państwa, z tego parku. I mam nadzieję, że nie stanę się dzisiaj ani ja, ani Józef jego kolacją. No robi się dziko. Ja wiedziałem, na co się pisze.
I dalej mówię wam, że się nie boję, jestem podekscytowany. Cały czas szukam krokodyli. Na razie ich nie ma. Pytaliśmy się przed chwilą miejscowych tubylców, czy są tu krokodyle. Powiedzieli, że tak, że są. Ale na razie żadnego nie widać. Wow. No nie ma, nie ma. Kurde, to jest głęboko, bardzo głęboko. Nie rozbiliśmy jeszcze namiotów. Zaraz słoneczko się chowa. Ale spójrzcie. Mamy po kokosiku. Czy takie życie nie jest piękne, Józiu?
No pewnie, kurwa, upragniony kokos.
<laughs> Zdrówko, proszę Państwa. Jednak zrezygnowałem z kąpieli. Naprawdę jest strasznie głęboko w tej rzece. Więc może jutro. Spójrzcie, dzisiaj śpimy dokładnie w krzakach, nie Józio?
Siema.
<laughs> Rozbiliśmy, jeszcze się nie rozbiliśmy, ale rozbijamy się tutaj. Niesamowite, dzikie miejsce, proszę Państwa. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeszcze taki mały update'cik, proszę Państwa. Spójrzcie, Józek tutaj myje kubki. Jesteśmy naprawdę w głębokiej dziczy. I mam internet 4G na wszystkie kreski. To jest coś niesamowitego. Więc ta Afryka, która kiedyś była, myślę, że już nie istnieje, no bo są tu wszędzie drogi betonowe, prawie wszędzie, asfaltowe. Jest internet na 4G, 5G nie ma, LTE, ale jest 4G. Więc naprawdę Afryka się pomału kończy i ta cała wielka dzicz. Zwierzęta, przede wszystkim zwierzęta, kochani. Zwierzęta nie latają sobie tak o dziko, tylko są pokitrane po różnych parkach narodowych. Ogrodzone albo zaobrączkowane, albo coś w ten deseń. Więc naprawdę Afryka pomału przestaje być Afryką. Takie są fakty i realia, niestety.